To są różne opowieści w sensie geograficznym, latanie samolotem, nurkowanie pod wodą, no i oczywiście najwięcej tych, które dotyczą podróżowania po naszej Matce Ziemi. Ale są to przede wszystkim bardzo różne osobowości i też różne wiekowo. Mamy Kasię Gębalik, nie chcę jej wiosen liczyć, ale myślę, że nie więcej niż 20 parę. To jest młoda podróżniczka z niezwykle kreatywnym podejściem do tematu podróży. Ale jest Rysiu Czajkowski, który skończył w tym roku 81 lat. Tutaj wiek niespecjalnie ma znaczenie, bo oni radość odkrywania świata, przekazywania, podawania tej mają gdzieś tam bardzo głęboko w sobie. To są podróże naprawdę wyjątkowe. I tak jak na okładce piszę, szalone. Szalone wyprawy trzech żywiołów, pojechane podróże.
To jestem ja. Niektórzy twierdzą, że trochę się zmieniłem od tego czasu. To było już kilka lat temu. To jest historia mojej w sumie dziennikarskiej przygody, którą miałem w Demokratycznej Republice Konga, gdzie trafiłem zupełnie przypadkiem, podróżując przez Afrykę z Kairu do Kapsztadu. W Kenii spotkałem japońskiego fotoreportera, który powiedział, że jedzie na front i chciałby mieć asystenta. Ja mówiłem trochę, czy mówię trochę po francusku, więc wydawałem się idealnym kandydatem. Właściwie byłem jedynym kandydatem. I tak to się stało. Polecieliśmy do Konga. To jest wyprawa, której nie polecam. To jest wyprawa w rejon dosyć ekstremalny, no, świat, którego ja nie rozumiałem. Pojechałem tam jako 22-latek, student dziennikarstwa, który kiedyś przeczytał Kapuścińskiego i ma heban z autografem. I pomyślałem sobie, że no też mogę, prawda? W całej swojej butności. I tak to się skończyło, jak się skończyło. Przeczytacie o tym w książce. Nie wiem, co jest takiego w podróżowaniu. Po prostu odkrywanie świata, no to jest banał, wiadomo, ale no, nie możesz siedzieć w jednym miejscu i robić tego samego przez całe życie. To jest dla mnie i myślę, że dla wielu z was niewykonalne. Dlatego trzeba jeździć, trzeba odkrywać świat i trzeba ten świat poznawać. No i tyle.